Grupa szturmowa w drodze do Kings Row.
Dwadzieścia lat po zwycięstwie nad Omnikami nadal daleko nam do pokojowego współistnienia. Budowa nowego domu dla Omników w Londynie miała być pierwszym krokiem na drodze ku lepszym relacjom między ludźmi i robotami. Ale to nie mogło się udać. Zrzeszający Omników ekstremistów Sektor Zero przypuścił atak na Kings Row. W jego wyniku zginęły setki ludzi, a tysiące musiały uciekać z przejętego przez nich terenu. Teraz ekstremiści polują na tych, którym udało się przeżyć zamach. To może być zarzewie nowej wojny między ludźmi a omnikami. Chyba że ich powstrzymamy. Dowódca Morrison zlecił naszej grupie wyzwolenie miasta. To moja pierwsza misja, a zarazem jedyna szansa, żeby ocalić mój dom. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Mówi Morrison. Wasze zadanie to
Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w kolejnym odcinku z Overwatcha. Czas na... Nie wiem, czy ja tam wspomniałem w którymś tam odcinku o rezurekcji, ale nawet gdyby... Insurekcja. Czas na insurekcję. Zagramy sobie Reinhardtem na tym event fabułowym a, akcji.
Do dzieła.
Nie miałem jeszcze okazji e, poznać insurekcji.
Zero ma w Kings Row trzy działa przeciwlotnicze. Trzeba je unieszkodliwić, zanim będziemy mogli zrzucić ładunek. Wszyscy posiadacie drona pozwalającego hakować terminale obrony przeciwlotniczej.
No okej, musimy zhakować.
Pierwszy węzeł obrony przeciwlotniczej jest za rogiem. Aha, Reinhardzie, proszę nie szarżuj tam w pojedynkę.
No na pewno. Już, już wiemy doskonale, jak to się skończy.
Rozpoczęcie hakowania. Do jego zakończenia ktoś musi zostać przy terminalu.
Grupa Sektor Zero zbliża się do waszych pozycji.
Aha, mamy... Okej, czyli musimy przejmować ten a, punkt, a nie, że ktoś musi przy tym stać. No dobrze. To my się zajmiemy w tym czasie e, czyszczeniem, ale musimy też przejmować, więc e, chyba będę tutaj raczej z tym biurnym trochę się tutaj bawił z przejmowaniem tego punktu, ale coś czuję, że chyba będą tutaj podchodziły te maszynki.
Smugo, wszystko dobrze?
Nic mi nie jest, doktor Ziegler. Proszę się mną nie przejmować.
Daj znać, jak będę potrzebna.
No dobrze. Troszeczkę dam wam posłuchać tekstów naszych bohaterów. No zobaczymy, co będzie dalej. Cały czas oczywiście nic się nie zmieniło. Dalej gramy pod normalny e, poziom. Jeszcze nas czeka zagranie na wszystkich.
Wykrywamy sygnaturę energetyczną przed wami. Wygląda to na nowy typ omnika.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, to oznacza, że za chwilkę poznamy nowego przeciwnika, więc mamy co uważać. Okej.
Hakowanie w toku. Działa podłączone.
To było chyba szybkie. <laughs> Chyba...
Wykrywam znaczną obecność omników niedaleko waszych pozycji.
Chyba Tracer swoim ultem chyba wyczyściła tego e, nowego typu. Chyba coś mi się wydaje, że tarcza chyba będzie strasznie mało przydatna. Ale lepiej zawsze, wiecie, dmuchać na zimno. Bo nigdy nie wiadomo, co może nas spotkać.
Jesteście odsłonięci na tej pozycji. Uważajcie na ataki ze wszystkich stron.
Aha, musimy uważać z każdej strony. No to akurat o to się nie martw, pani kapitan. Ja jestem bardzo ciekaw, czy kiedyś, no jednak prócz tych nowych postaci w Overwatchu, czy też będą tutaj wliczani e, właśnie ci kapitanowie, o których chyba w którymś odcinku wspominałem, bo ogólnie o Baptiście jakoś strasznie, prócz tego, że oglądałem trailer e, tej postaci, jakoś nie skojarzyłem totalnie gdzieś z wcześniejszych.
Na końcu.
To tylko było,
Dużą liczbę sił sektora Zero idą w waszym kierunku.
no raczej typowe teksty e, z podejścia do jeszcze hakowaniu. No dobrze, no to niech się tutaj nas zbierają. Tutaj chyba coś się zebrało. No dobrze, no to pyk. Czyścimy, gromimy wszystkich, proszę. Jeden ult i wszyscy tutaj szturmowce, szturm, szturmowniki jak już, e, i żołnierze polikwidowani. Kolejny eksterminator. No trochę się różni od odwetu i czarnych chmur, ale jestem bardzo ciekaw, co będzie dalej, kiedy będzie jakiś podobny tego typu mm, event.
Desantowiec jest w drodze do wieży zegarowej.
No nie gadajcie, że już koniec. No nie, to niemożliwe, to jest dopiero ponad pierwsza, jedna gwiazdka, już miałoby się skończyć? Ja bym się chyba normalnie zdziwił, raczej nie. Kogoś tu brakuje. Aha. Halo?
Kierujcie się na plac. Ładunek na was czeka.
Halo? Łaska? No.
Ładunek aktywny. Zaczynamy sekwencję startową. Potrzebuję kilku minut, żeby się naładować.
Naprawdę myślisz, że zadziała?
Brzmi przekonująco, nie ma co.
Do waszych pozycji zbliżają się siły Sektora Zero.
Cztery minuty, ale rozumiem, że mamy to bronić. Mamy nadzieję, że to nie chodzi o to, że cztery minuty mamy czekać.
Uważajcie na wysieracze. Nie są silne, ale mogą rozerwać ładunek na strzępy.
O, takie maszynki to chyba... Z... Ja już chyba gdzieś już coś takiego widziałem. Okej. Dobra, ja może spróbuję tego złapać. No, prawie go zlikwidowałem. Tylko jedynie co to już go osłabiłem. Te robociki są strasznie na pewno wkurzające, więc nie chcę ryzykować. Ale na pewno nie, nie damy rady zrobić tak, żeby było a sto procent tego ładunku, więc...
Czy jest gotowy, żeby wyruszyć? Mogłem się domyślić. Grupa, przygotujcie się na kolejną falę ataku.
No właśnie, tak coś czułem, to nie mogłoby się tak pięknie się skończyć. O! Wybuchacz. E, dobra, po rozmiarach chyba nie chcę zbytnio wiedzieć, e, jak się to się sko- może się skończyć, kiedy wleci do tego ładunku. Więc lepiej wyczyścić jak najszybciej. O, jest właśnie.
Bohaterowie nigdy nie umierają.
O, idealnie akurat jeszcze będziemy mogli dzięki temu zyskać czas. Dobrze, one akurat nie wybuchają. Jeszcze? No dobrze. To niech tak będzie.
Torbjornie, co to za dźwięk?
Chyba mamy kolejny mały problem.
Zdefiniuj mały problem.
Nieważne, zajmijcie się obroną ładunku. Potrzebuję jeszcze tylko trochę czasu, ale zadziała, uwierzcie mi.
Ech, typowe problemy. No to lecimy dalej.
Chociaż tego przynajmniej wyeliminuję. A, czyli nie spodziewamy się tutaj dość szybkiego, e, szybkiego czyszczenia i od razu przejścia do konkretów. Będziemy musieli te cztery minuty jakoś przeżyć. Mam ulta, no ale czy jest sens akurat w tej chwili odpalać? O Boże, to są te... To są podróbki... Podróbki e, bastionów. Chociaż poniekąd można byłoby ich nazwać ala bastiony.
Generatory działają, systemy napędowe uruchamiają się. Jeszcze tylko chwila.
No to jeszcze minutka. No i nie mogło zabraknąć przeciwników. To jeszcze, że chyba ta ostatnia minuta będzie dość sroga. Ja oczywiście zmarnowałem szarżę. Więc, więc lepiej troszeczkę uważajmy. Tarczę wykorzystajmy tym razem. Dobra, spróbujmy odpalić. O właśnie, to się na pewno strasznie się przydało. Coś jeszcze, jeszcze jest? No muszą być, no nie ma, nie ma innej opcji.
Odetrzeć wroga od ładunku. Nie mogę dokonać tutaj napraw.
Oj, nie marudź, to są tylko... To jest dla ciebie dość proste.
Nigdy nie umierają.
Oj, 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 no właśnie się troszeczkę się obawiałem, czy nie wbiłby... Czy nie wbiłby na... <laughs> Ten dźwięk. Co to było?
Ładunek do elektrowni. Gdy już tam dotrzecie, wszystko będzie w rękach Torbjorna. Grupa, dobra robota. Przekazuję stery dowódcy Reyesowi, a Mike bez odbioru.
Mhm.
Mówi Reyes. Najnowsze dane wywiadu Blackwatch mówią o dużej liczbie sił sektora zero w elektrowni. Spodziewajcie się szturmowników, eksterminatorów, bastionów i paru O R czternaście.
O R czternaście. O! No właśnie, ten pierwszy oddany strzał chyba coś mi się to skojarzyło. I to jest ult Bastiona. Eee, no dobra. Są troszeczkę twarde, więc musimy jakoś poradzić. Ale musimy też pilnować tego ładunku. Mam nadzieję, że nie będzie to takie strasznie dość trudne. Ale musimy pchać i eliminować.
Musimy zapewnić mu ochronę.
Kurczę, cały czas nos swędzi. Typowe jak, typowe jak u youtuberów. Nie wiem właśnie dlaczego. Ale to przeważnie się dzieje, kiedy jest kamerka nawet chociażby odpalona. Albo jak jest vlog. A to takie rzeczy. <laughs> Słyszałem? No dobra, albo... Został wyeliminowany w końcu? Nie, jest, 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 jest. Aż będę go ganiał. Ja cię kręcę. Stój w miejscu. Dobra, wkurzył mnie. O, no nie wyszło jak planowałem. Czy on został w końcu wyeliminowany? Tak, jest wyeliminowany, nawet go nie widzę. Nie, jest tam w oddali, ale chyba to jest inny totalnie. Heal, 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 heal.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Pamiętaj, droga łasko, ty tutaj masz za zadanie healować. Ej, to twardzi są, trzeba to przyznać. Dobra, dopchać i zajmiemy się nimi później.
Nie powinniśmy się odsunąć dla bezpieczeństwa?
Radzę wam schować się za moją tarczą. Dzięki bardzo za zaufanie.
Natychmiast otwórzcie drzwi. Poziom energii jest krytycznie wysoki.
Czyżby? O, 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 właśnie czekałem na to. Coś tak czułem. Eee, myślałem, że będzie coś bardziej potężniejszego. Co tu mamy? O R czternaście S Z. Co to jest? Oh my gosh, podróbki, czas na... Orisa? Tak, to z ala Orisa. E, trzy cele w pół minuty? Easy. Ciach, pyk. Jak będziemy robili takie kombosy, to na pewno damy radę. O, widzę już kolejną. Um, już, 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 już. Jeszcze dwa. Dawaj, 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 heala, dawaj, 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 dawaj. Opa, mam cię. O. Oj, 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 oj. Niedobrze. Ja się może cofnę. Właśnie.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Właśnie lepiej nie, nie przesadzać. Bo to się źle się może skończyć.
Strasznie się skupiam, chociaż mimo to, że to jest normalny tryb, ale zobaczcie, jak oni strasznie... Uff, udało się. Mamy to. No i misja wykonana. Zobaczę, czy będzie... <laughs> Co ona odwala? A czy będzie jakaś cutscenka? Nie. A szkoda. Insurekcja skończona, ludzie. Czas zostało tylko zagrać ten ze wszystkimi graczami. E, znaczy postaciami i graczami. Ale zrobimy troszeczkę później, ponieważ rodzinka teraz e, potrzebuje odpoczynku. I tak starałem się w miarę dość spokojnie, cicho opowiadać. Naprawdę zabrakło już kawalątko. A, unlucky. Dobra. To tyle, ludzie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie o łapce. A ja z archiwa misji e, tą współpracę nagram troszeczkę później. Wiecie, żeby potem nie było problemu. Dobra, trzymajcie się, na razie i cześć.